Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Witajcie bardzo serdecznie na karcie dnia Wielki Czwartek, dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kochani, dzisiaj jest dzień bez kłamstwa. W tym moim magicznym kalendarzu jest, kochani, wszystko. Imieninki dzisiaj obchodzi Aniela i Sykstus. Wszystkiego najlepszego, ale również dla osób, które dzisiaj mają urodziny. Wszystkiego naj, naj, kochani. Przede wszystkim życzę Wam zdrowia, bo zdrówko według mnie jest najważniejsze. Jak czwartek, to karty Lenormand. Jeżeli ktoś nie chce oglądać karty dnia, kochani, nie musi, dlatego że tutaj nikt nie jest, kochani, zmuszany. Absolutnie nikt nie jest zmuszany, dlatego skarby, jeżeli ktoś uważa, że to jest niestosowne w Wielki Czwartek, po prostu niech nie ogląda. Dobrze? A dzisiaj, kochani, dla Was będą moje ukochane ślimaczki do wyboru. Ślimaczek pierwszy, ślimaczek drugi i zmieściły się trzy. Proszę sobie wybrać, kochani. Pierwszy ślimaczek, drugi, trzeci. Jak to mówią, od koloru do wyboru, tak? <laughs> Jeżeli Wam się zdarzy zobaczyć tą, tą kartę dnia kiedy indziej, za tydzień czy coś takiego, będzie to, kochani, też znak, że, że macie usłyszeć te pewne słowa, że ta karta też, powiedzmy, będzie z Wami rezonować. Tak się jakoś, kochani, utarło, że zawsze w czwartki mamy karty Lenormand, więc a niech będą, <laughs> a niech będą. Kochani, ja się do Was tylko uśmiechnę. O lajka za moją pracę, zostawcie komentarz, czy tam zajączka. Możecie udostępnić też na swoje tablicy, kochani, bądź na inne grupy ten film. Może ktoś Wam będzie wdzięczny, może czekał właśnie na tego rodzaju przekaz, tak? No to podglądamy skarby, zobaczymy na końcu, na końcu Wam odsłonię, dobra? A y, myślę, że nie mamy na co czekać. No pięknie, kochani, pięknie. List. Może odsunę te karty, o.
Cyfra dwadzieścia siedem będzie dzisiaj ważna. Kochana, jest to, jest to siódemka pik. Piękny jest ten list, w ogóle ja bardzo lubię tą, tą talię. Tu mamy jakiś zapieczętowany list, więc albo otrzymamy dzisiaj es em es a, list, wiadomość, albo, albo, albo jakaś informacja, jakaś wiadomość, na którą czekaliśmy, bądź nie spodziewaliśmy się. Też może oczywiście i, i taka też wiadomość przyjść. W każdym bądź razie może my musimy wysłać, kochani, kartki na święta. Może otrzymamy kartki na święta, ja już powoli otrzymuję. Ale mam takie poczucie, skarby, że ponieważ tu jest ten lak, że dla niektórych z Was będzie to taka mm, wieść, komunikat, y, że to będzie taki sygnał, że to będzie coś ważnego, że powiecie sobie, na to czekałam, na to czekałem właśnie tak. Dla mnie ta karta Lenormand, kochani, to również um, pisanie notatek, pisanie pamiętnika, pisanie książki. Um, tu jest taki sygnał, żeby coś zapisać. Może dzisiaj coś przeczytacie w książce i musicie to zapisać, zrobić screena, zdjęcie, tak? Ale też mam wrażenie, że może zapomnieliście o jakimś dokumencie i trzeba będzie coś pisemnie napisać. Może do jakiegoś urzędu, kto wie, może, może do kogoś. Może komuś chcecie napisać e-mail, może komuś chcecie napisać wiadomość, a się boicie, wstydzicie. Dzisiaj część z Was pójdzie na pocztę, dzisiaj przyjdzie listonosz i przyniesie coś ważnego dla Was. Mam też poczucie, że jeżeli ktoś na przykład zdawał egzamin, to może dzisiaj przyjść list, dzisiaj może przyjść ta nagroda, dzisiaj może przyjść licencja, certyfikat, może jakaś referencja, zezwolenie, może czekacie na coś, może jakieś pismo urzędowe, które od jakiegoś czasu, jakiś dokument, pozwolenie, zezwolenie musieliście mieć i, i dość długo czekacie. I mam wrażenie, że się doczekacie i będziecie mieli taki prezent na święta. <laughs> Kochani, nie wiem, czy dobrze myślę, ale jeśli pracujecie w urzędach, w, w biurach, to będziecie mieć dużo papierkowej <laughs> roboty. No chyba że w domu robicie porządki w papierach, no to dobrze by było z tym, z tym się w końcu uporać. <laughs> Jakieś dokumenty, jakieś kontrakty, coś takiego. Ale też, kochani, jeżeli na przykład macie swoje firmy, warto jest dzisiaj się zareklamować. Warto dzisiaj jest, jak to powiedzieć, pokazać światu, zareklamować się, tak? A może wy będziecie przechodzić gdzieś na słupie, będzie ogłoszenie i szukacie pracy i bach, ona jest. Tak też może być, prawda? Ja coś czuję, że dostaniecie kartki, że dostaniecie pocztówki, że dostaniecie mm, jakiś mały prezencik i w środku będzie liścik, może liścik od, hmm, no właśnie, od kogoś. Sprawdzajcie e-maile, ale te e-maile sprawdzajcie tam, gdzie jest spam, gdzie, gdzie nie zaglądamy. Otwierajcie skrzynki pocztowe. Może Wam wpadnie w ręce dzisiaj jakaś ulotka i, i ta wiadomość, która będzie tam zawarta, będzie bardzo ważna, tak? Może dostaniecie coś na piśmie, na przykład zaproszenie na urodziny, na ślub, na wesele i trzeba będzie odpowiedzieć również drogą pisemną, napisać es em es a. Jasne, że będę, no co ty, nie? <laughs> Nie mamy, mm, nie mamy dodatkowych kart. Tutaj mamy odwrócone kostki, ale ja nie będę czytać, bo aż tak, kochani, nie, nie siedzimy w kartach Lenormand, więc nie będę podglądać dołu. Ale mam takie wrażenie też, że mm, znajdziecie dzisiaj tekst, może na Facebooku, może w gazecie, gdzie znajdziecie tekst, opis, może szukacie przepisu i Wam wpadnie dzisiaj w ręce, może ktoś Wam ma wysłać przepis na babkę, na ciasto, na serniczek, tam wiecie. Jeżeli poznacie dzisiaj osobę, czy też spotkacie kogoś, obojętnie, czy kobietę, czy mężczyznę, podejrzewam, że drogą korespondencyjną możecie się poznać, czyli przez internet na przykład.
Ten ktoś może pisać wiersze. Ten ktoś może pisać, bardzo ładnie pisać, może mieć bardzo ładny charakter pisma. Ten ktoś będzie schludny, czysty. Tutaj mamy te pióro, to dla mnie to by oznaką było, że to może być taki ktoś, kto ma nawet delikatny głos, kochani. Ktoś, kto jest towarzyski, grzeczny, miły, zawsze odpisuje, zawsze odpowiada, zawsze się ukłoni, tak? Powie dzień dobry. Powiem Wam, że <laughs> wcale by mnie nie, za-, nie zdziwiło, gdybym przeczytała w komentarzu, że otrzymaliście przez es em es-a czy, czy przez kartkę, że ktoś jest wami zainteresowany, że ktoś was kocha, że ktoś tam do tych życzeń dorysował czerwone serduszko i daje wam po prostu znać, że jest wami zainteresowany. Dzisiaj coś wyjdzie na jaw. Dzisiaj ktoś po prostu nie będzie już ukrywał swoich uczuć, tylko o, o tym powie. Część z Was może poznać kogoś przez internet i będziecie dużo pisać. Ale też może Wasza osoba mieszka za granicami kraju, nie może przyjechać. Mm, może jakaś przyjaciółka, przyjaciel. Spodziewajcie się wiadomości. Oczywiście na pewno nie będzie to walentynka, ale może to być taki no bardzo miły, bardzo miły list, sympatyczny. Ja bym powiedziała, kochani, że jeżeli w-, jeszcze wrócę do tej pracy, ale jeżeli jesteście dzisiaj bez pracy, to możecie dostać odpowiedź, jeżeli byliście na, jak to się mówi, na interwiu, tak? To możecie dostać pisemną odpowiedź i będziecie zadowoleni. Dzisiaj możecie podpisać fajny kontrakt. Jeżeli prowadzicie jakieś biznesy, możecie podpisać z kimś umowę, kontrakt, możecie przyjąć pracownika i trzeba będzie wypełniać dokumenty. No ale tak jak mówiłam na początku, dużo papierkowej roboty. Tak mi się pokazuje w głowie, że stoicie w sekretariacie i musicie wypisywać te dokumenty, ich tak dużo, tak? No. W zdrowiu to mi się mm, <laughs> kojarzy jedynie co to jakaś tomografia i wiecie, taki wydruk idzie na przykład i tam, tam są te zygzaki, wiecie, takie coś mi się pokazuje, czyli wyniki badań albo, albo recepta, coś takiego właśnie, nie? No.
Zobaczymy, no. Potem mi będziecie pisać, co to się dzisiaj takiego wydarzyło, tak? Może coś też związane z dłońmi, bo pióro jednak trzymamy w dłoniach, więc uwaga na przykład na y, y, uczulenia, tak? Kochani, pierwsza, druga, trzecia. Dla wszystkich, którzy wybrali pierwszą kartę, myślałeś dotąd, że jesteś tylko świetlikiem? Aż wreszcie rozpoznałeś, że to ty jesteś latarnią. Brawo jedyneczki, brawo wy. Dla osób, które wybrali kartę numer dwa. Jest jeden, jedyny klucz do twojego życia. Tak, ja chcę. Pięknie. I trójeczki, ja też wybrałam trzecią. Spędzaj swój czas z ludźmi, którzy rozpromieniają twoje serce i twoje oczy. Także ja jestem z wami, wy jesteście ze mną. Ja wam, skarby, życzę przyjemnego dnia, wszystkiego dobrego, żeby wam się dzisiaj dobrze wiodło. Spokojnego dnia przede wszystkim i samych radosnych wieści. Wszystkiego pięknego, buziaki dla was. Pa, pa.